30 stycznia będziemy świętować Dzień Tczewa. Jest to pamiątka wkroczenia wojsk generała Hallera do Tczewa w 1920 roku. To okazja nie tylko do historycznych refleksji i przypomnienia powrotu miasta do macierzy, ale też sposobność do nagradzania tych, którzy zasłużyli się dla Tczewa swoją pracą i osiągnięciami.
Uroczystości miejskie rozpoczną się o godzinie 16 taką inscenizacją na placu Hallera, którą przygotowuje Fabryka Sztuk. Po tej inscenizacji o godzinie 16 rozpocznie się sesja Rady Miejskiej w Centrum Kultury i Sztuki. Uroczysta sesja. Zawsze jest to okazja do wręczenia podziękowań czy odznaczeń dla tych, którzy najbardziej dla miasta się zasłużyli w ostatnim czasie. Będą wręczone medale Pro Domo Trsoviensi, 3 medale na podstawie uchwał Rady Miejskiej. Będzie też nagroda Tczewianin Roku. Oprócz tej części takiej oficjalnej będzie też kilka imprez towarzyszących. Już w sobotę tradycyjny parkrun o godzinie 9, tym razem pod hasłem Wszyscy jesteśmy Hallerczykami. Wydarzenia kulturalne przygotowuje też Fabryka Sztuk, będzie wystawa prac Henryka Kudzio i będzie wystawa poświęcona firmie Polmo, takiej historycznemu zakładowi, który w Tczewie przez wiele lat funkcjonował.
Tradycyjnie mieszkańcy Tczewa, którzy obchodzą urodziny 30 stycznia, otrzymają od prezydenta życzenia urodzinowe oraz kalendarz. W tym roku takie upominki trafią do 136 osób.